Trenerze, no duże gratulacje się należą. Pierwsze trzy punkty, pierwsze zwycięstwo w tym roku. Myślę, że jesteście bardzo szczęśliwi, zważywszy na to, jak wyglądał dzisiaj ten mecz.
No tak, oczywiście. No. Dzisiaj aura dyktowała tutaj warunki. Graliśmy z zespołem wzmocnionym czteroma zawodnikami z pierwszej drużyny. Także jakościowo na pewno mocny przeciwnik. No tak jak mówię, no, wiatr dzisiaj rozdawał trochę karty, bo ciężko tu było mówić o jakimś rytmie gry, płynności gry, to wykluczone, bo w pierwszej połowie my graliśmy z wiatrem, graliśmy wyżej, w drugiej połowie przez ten wiatr byliśmy cofnięci. No na pewno inicjatywa należała do gospodarzy. Może być może wykreowali, ale nie za dużo chyba tych sytuacji. Gdzieś tam były zalążki groźnych sytuacji, ale takiej mega sytuacji nie przypominam, żeby mieli. No cóż, strzeliliśmy bramkę, no, po stałym fragmencie to się cieszymy i co najważniejsze, wybroniliśmy, nie straciliśmy bramki, graliśmy konsekwentnie naprawdę bardzo z tyłu, kosztem ofensywy bym powiedział, kosztem ofensywy, bo wahadłowi dzisiaj byli też bardziej troszkę przywiązani z boku, ponieważ no, baliśmy się kąt, bo Miedź bardzo dobrze, bardzo dobra jest w tym elemencie i gdzieś przez to ciężko było wykreować tę sytuację, stworzyć jakieś sytuacje, bo małą liczbą żeśmy gdzieś tam szli.
To powiedziałbym, że dzisiaj zagraliście chyba w całym tym sezonie najbardziej wyrachowany mecz, bo czekaliście tak naprawdę na swoją jedną sytuację i tą jedną wykorzystaliście.
No to fakt, to prawda, no nie było dzisiaj takiego hura do przodu, gdzieś z tyłu głowy mieliśmy właśnie, tak jak mówię, tą fazę przejścia <clears throat> z obrony do ataku przeciwnika i baliśmy się trochę tak odkryć. No i ta pogoda, nie? No tak szczerze mówiąc, być może ta pogoda, można powiedzieć, że bardziej chyba nawet gospodarzom przeszkadzała niż nam. Ale ja bym wolał, żeby była normalna pogoda i żeby ten mecz był taki fajniejszy dla oka, no bo on nie mógł być, ponieważ, no tak jak widzieliście, no, piłka wracała z 5 na 25 metr, bo były takie warunki, ale jeśli chodzi o punkty, no to mega, zespół naprawdę zaangażowany, mega, naprawdę te punkty to na wagę złota.